Będą tutaj skiny, które są podobne do jakiejś postaci z Clash Royale. Jeżeli jakieś rozpoznacie, to możecie dawać znać.
A, jeśli chcecie więcej odcinków z Top Model, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału.
W ogóle to słuchajcie, za pierwsze miejsce w dzisiejszym odcinku wygrany dostanie nowiutką koszulkę z pandek.pl, czyli właśnie mojego sklepu, a ostatni drop się zakończył. Chciałem serdecznie podziękować każdemu, kto coś zakupił. W ogóle już niedługo będę do was jechał z nagrodami, po prostu czekamy jeszcze na jedną rzecz, która tam była w gratisach, więc jeszcze musicie mi dać chwilkę, ale na pewno będzie Damian Kurier, o to się nie musicie martwić. W tym filmie wystąpili oczywiście widzowie z Discorda, na którego serdecznie zapraszam, a w ogóle słuchajcie, pod tym odcinkiem chciałbym wylosować 3 osoby do kolejnego top model. Tak, możecie wygrać udział w top model właśnie w tym odcinku. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem, czyli wciśniecie ten czerwony guziczek tam na dole. Ej, no co mi tu pokazujesz? No i napiszecie w komentarzu swoje ID, uwaga, uwaga, z Brawl Stars, tak, bo dodam po prostu 3 osoby do znajomych i potem one będą normalnie mogły wystąpić w tym top model, w którym będzie jak zawsze coś do wygrania. Dzisiaj właśnie jest taka fajna koszuleczka. Powodzenia! No to witam was bardzo serdecznie.
Witam.
Siema.
Siema, siema, dobra i słuchajcie, mapka już jest, słuchajcie, wybrana, także już tutaj mapka top model jest jak najbardziej gotowa. No i w tym momencie pora też rozpocząć pierwszą kategorię, jaką są wycofane skiny, czyli takie skiny, których nigdy nie będzie dało się kupić. No i proszę, wybierajcie je, a ja już tutaj sobie daję ready i będziemy mogli lecieć z pierwszą kategorią. Jeszcze tak w międzyczasie przypomnę, że za wygranie każdej rundy właśnie tutaj gracz dostaje 3 punkty, za drugie miejsce dostaje się 2 punkty, za trzecie miejsce dostaje się oczywiście 1 punkt, a gramy dzisiaj 5 różnych rund, 5 różnych kategorii. No i na koniec zobaczymy, kto wygra główną nagrodę. W ogóle słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem miało być 27 tysięcy łapek, dobili to bardzo szybko, dlatego teraz nagrywamy kolejny odcinek. No to słuchajcie, ile łapek powinno być teraz właśnie pod tym odcinkiem?
Jak było 28 tysięcy.
30, 15 tysięcy.
Nie no, musimy w górę iść, musimy iść w górę. 28?
19 999.
45 tysięcy.
21 tysięcy.
30.
30, dobra, ej, słuchajcie, dobra, zróbmy to.
Jak dla mnie 30 tysięcy, jak po ostatnim odcinkiem wbiliście 27 tysięcy, to powinniście postawić teraz 30 tysięcy łapek w górę.
No. Dokładnie, to dobra, ja jestem jak najbardziej za. <laughs> Ej, dobra, dobra.
Dobra, to cały czas was wierzymy, widzowie.
Ej, dobra, już się nie licytujmy.
2 9 9 9 9.
Dobra, słuchajcie, 29999 łapek pod tym filmem, czyli za dużo tych dziewiątek powiedziałem, ale dobra, 30 tysięcy łapek pod tym filmem i nagrywamy od razu kolejny top model, także koniecznie zostawcie łapkę, jeżeli chcecie kolejny top model. Dobra, no to rozpoczynamy, słuchajcie, pierwszą kategorię top model. Pierwsza kategoria dzisiaj w tym odcinku, także słuchajcie, wszyscy zostańcie sobie tutaj w krzakach, zostańcie tutaj w krzakach najlepiej, proszę, ja już biegnę tym moim bazem na środek. Zapraszam do siebie pierwszą osobę. Oj, dobra, mega boksowy Daryl, mega boksowy Daryl. No ciebie już na pewno w sklepie nie będzie, byłeś tylko raz, byłeś właśnie do końca poprzedniego miesiąca, teraz już cię nie ma, już nigdy się raczej nie pojawisz, także śmiało możesz przechodzić właśnie tam w prawą stronę, tam gdzie tutaj tym ultem pokazuję, przejdź sobie za linię. Dobra, mamy tutaj właśnie tą nitę, tak? Tutaj mamy tą świąteczną nitę z czerwonym noskiem. No i w sumie też możesz przejść. Tutaj masz tutaj uśmiechniętą choinkę, tak tematycznie, możesz przejść dalej jak najbardziej. <laughs> Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, oj, tutaj mamy Barleya, dobra, Orange Boy. Ten Barley, słuchajcie, jak dobrze wiecie, jest oczywiście do odblokowania za darmo, jeżeli się połączy konto Supercell właśnie ID, jeżeli się utworzy swoje Supercell ID i wtedy tego skina się dostaje za darmo, więc tego skina cały czas można sobie odblokować.
Kiedy tylko będzie się chciało. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj mamy, słuchajcie, skina. Uwaga, uwaga. Skina, który to właśnie jest z karnetu, ale jest z karnetu, który był już kiedyś i już nigdy nie będzie się dało właśnie go wziąć, więc na spokojnie możesz sobie przejść, mordeczko, idź tam sobie Nexu dalej. Dobra, dalej co mamy? O, tutaj mamy naprawdę mocnego zawodnika, tutaj stalonowy 8-bit, czy jakoś tak po polsku się nazywał, także też już sobie na pewno przejść dalej, bo słuchajcie, to jest skin z Power League, ale to jest z poprzedniego sezonu, więc ten skin też już nigdy nie będzie dostępny. No i tutaj jeżeli chodzi o Colta i Brocka, no to wszystko też się zgadza, te skiny też już nigdy więcej nie będą dostępne, nie będą już do kupienia, więc zapraszam szybciutko tutaj na środek, chodźcie, a nie do odblokowania za darmo, tamten skin właśnie był do odblokowania za darmo i tu jest jeszcze Frank, ale ten Frank to chyba jest wycofany, czy jest dostępny? Nie, jest wycofany!
Nie, wycofany, wycofany chyba.
Jest wycofany, tak, on też się zalicza. Dobra, to chodźcie wszyscy na środek, zapraszam, zapraszam, bo nie mamy za dużo czasu. A co to za kolejka?
Jeszcze koletka.
Ale dobra, jej też już nie można dostać, bo też jest właśnie z poprzedniego sezonu, więc spoko. Dobra, rozstawcie się wszyscy po rogach, bo każdy ma innego tutaj brawlera z tego co widzę, więc git. Mamy mało czasu, więc boję się, że będzie potrzeba dogrywkę zrobić w pierwszej rundzie. Ale słuchajcie, najmniej stąd chyba urokliwy jest, no nie wiem, no, ten skinek mi nie siedzi, bułka, sorry. Jakoś mi tak super nie siedzi ten Brock. Dalej stąd chyba bym dał tego Franka. Tego Frankensteina bym tutaj zrobił. Także kolejne miejsce tutaj dla Franka. Boom. No i słuchajcie, tutaj już mamy top 6. Top 6. No i stąd na szóstym miejscu umieściłbym, słuchajcie, tego Colta. Tego Colta. A teraz strefa już jest za mała, no i ta piątka, słuchajcie, no zrobimy po prostu dogryweczkę na większej strefie. No dobra, słuchajcie, no to jest tutaj wasza piątka. No i piąte miejsce w tej kategorii będzie zajmować, uwaga, uwaga, no to już jest ciężka decyzja, ale chyba wezmę tą Nitę, chyba dziabnę tutaj tą Nitę. No i Nita, proszę cię bardzo, tutaj zajmujesz piąte miejsce. W tym momencie mamy tutaj Sardynę, która cały czas daje tą emotkę, który w sumie <laughs> cały czas daje tą emotkę, bo to jest tutaj oczywiście pewien ziomaleo z mojego Discorda. Dobra, i w tym momencie poprosiłbym tutaj dwóch Darylków bym poprosił w to miejsce, bo nie mogę się pomiędzy z wami zdecydować, kogo bym chciał tutaj ustrzelić i walczcie ze sobą. Come on, kto pierwszy, kto ostatni zostaje, to po prostu zostaje. Mam nadzieję, że tutaj ktoś zostanie z was. Parówka tutaj mocno obijany, Nexu troszeczkę więcej HP. Nexu ma też ulta, czemu go jeszcze... Oj, parówka tutaj, proszę bardzo. Czyli parówka przychodzi dalej, mega boksowy Darryl, mamy go w top 3. No i każdy z was już tutaj zdobywa, słuchajcie, punkty. I w tym momencie, słuchajcie, mam tego mega boksowego Daryla, który był za darmo. Mam tutaj też koletkę, która była za ostatni poziom właśnie w sezonie zadymiarskim. I wiecie co, no trudniej było zdobyć tam koletkę, więc z tego właśnie powodu tutaj na trzecim miejscu uplasowuje się Hot Parówka, czyli Daryl. Teraz myślę, że chyba wszyscy wiecie, co ja tutaj chcę. O, ale fajna, fajna emotka do tego w ogóle. <laughs> Nie no, serio, mega fajna emotka do tego tutaj właśnie 8-bita. No i w tym momencie, no co ja mogę dużo powiedzieć? No Sardyna tutaj jesteś w tym momencie osobą, która zajmuje drugie miejsce, a Domino.POPL wygrywasz, także możesz mnie tutaj załatwić. A nie, Domino.pl, tylko min jest takie małe, okej, tak się czyta twój nick. Także no gratuluję, możesz mnie tutaj śmiało załatwić. Patrz, jeszcze cię tutaj tak zamrożę, ale spokojnie, wygrałeś pierwszą rundę, gratuluję, zgarniasz 3 punkty, no i w tym momencie jesteś na prowadzeniu. Dobra, słuchajcie, ja klikam gotowy i lecimy z kolejną kategorią. Tym razem, właśnie drugą kategorią w tym odcinku będą wakacyjne skiny, także słuchajcie, stańcie wszyscy od razu w krzakach. Ja tutaj wybiegam na środek. W ogóle też fajna kategoria, bo ja mam tego ratownika, nie? Słuchajcie, mój ratownik tutaj będzie wybierał najfajniejsze wakacyjne skiny, no i Sardyna!
Jezu, Sardyna, obij mnie trochę, obij mnie trochę, ale mnie nie załatwiaj, jak możesz. No masz, walnij sobie mnie jeszcze, tak żebyś miał ulta, wiesz co chodzi? Żebyś miał ulta, pokaż tego ulta w tym skinie, czekaj, o dobra. O tutaj możesz tą Jackie jeszcze tak dziabnąć na szybko. Nie no, Sardyna, ten twój skin to jest po prostu taka reakcja. Widzicie go? Ale on jest kozacki. Dobra, przechodź dalej, przechodź, nie, naprawdę. Ten skin jest turbo, turbo kozakiem. Dobra, oj, w ogóle mamy dużo fajnych wakacyjnych skinów. Tutaj też bardzo fajna Roza, także Roza też na pewno sobie przejść dalej, musimy to szybko robić. Dobra, pam. Onexu, no. No, chyba raczej nie, ale no taka nawet okej, no ale aż tak mi nie siedzi. Ale dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy tego Barleya Orange Boy, no ty też chyba... <laughs> No najmniej taki wakacyjny z tych wszystkich tutaj. Dobra, Karl, jeżeli chodzi o ciebie, to jesteś też totalnym kozakiem wakacyjnym, więc śmiało przechodź dalej, jak szef totalny, na prawo. Dobra, jeżeli chodzi o letnią Jessie, to to samo, to samo. Wakacyjny skin jak najbardziej zapraszam na prawo. Domino, czy ty jesteś jakąś super takim wakacyjnym skinem? No niby tutaj ten Dino, no wygląda, jakby miał kąpielówki, jakby, nie wiem, był w przebraniu na jakimś basenie czy na plaży, ale no nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić. Na pewno tutaj tak Bułka, ty jesteś tutaj kasowany niestety, bo widzę, że tutaj ten skin za bardzo nie odpowiada. Jeżeli chodzi o te dwa, słuchajcie, chcecie mi pomóc? Może widzowie z Discorda co zrobić?
Jakby w Leonie tutaj jakby tak nie widać zbytnio, czy jest plażowy, czy nie.
No tak, ale myślę, że i tak nie zajmiecie, słuchajcie, chłopaki, żadnego miejsca w top 3 niestety.
Nie.
Ani tutaj, bo ani ten, dlatego was i tak skasuję. No i tak, no i mamy, ałaj, proszę mnie tutaj nie działać, ale bardzo fajny też atak, bardzo mi się podoba. No i dobra, no i mamy już top 4. No i słuchajcie, z tych 4 skinów, no najmniej podoba mi się tutaj letnia Jessie, no. Dobra, już mamy top 3, słuchajcie. Roza, czy możesz pokazać swój super atak, jak wygląda? Roza, możesz mnie tutaj podziałać? Tylko mnie sobie uderz tutaj najlepiej. Też fajny. Ej, ale słuchajcie, tak szczerze, chyba Roza miejsce trzecie, Karl miejsce drugie, no i pierwsze miejsce Jackie. O ile mnie tutaj, no nie dasz rady mnie chyba załatwić, jeszcze cię zamroziłem, ale ta Jackie jest totalnym kozakiem. Chyba dałeś radę, dobra, super. Także Sardyna, tutaj 3 punkty na twoim koncie lądują. I nie no, to był totalny pogrom, ten skin jest totalnie, totalnie przedobry, no przynajmniej mi się mega podoba. Możecie dać znać w komentarzu, co o nim myślicie. Trzecia kategoria w dzisiejszym odcinku, taka środkowa, słuchajcie, złote i srebrne skiny, czyli muszą być skiny jak najbardziej złote albo najbardziej srebrne. No i słuchajcie, najlepiej jakby ktoś miał tutaj właśnie te pełne, pełne skiny złote albo pełne srebrne, ale za chwilę zobaczymy, co tutaj przygotowaliście. Dobra, zapraszam pojedynczo, słuchajcie, nie pokazujcie się wszyscy, nie pokazujcie się wszyscy. Dobra, mamy Barleya złotego, <laughs> Orange Boy znowu z tym Barleyem. No przejdź, przejdź, niech będzie, niech będzie, niech będzie. <laughs> Dobra, mamy tutaj tą Golden Kobe, dwa razy jest Golden Kobe, bardzo fajne te Golden Kobe, także idźcie sobie tutaj na dół, poczekajcie na razie, poczekajcie. Albo możecie uznać, że teoretycznie przechodzicie, ale najlepiej poczekajcie, dobra? Okej, mamy tutaj tą, no hot parówka, no są tu elementy złotego, ale jakoś za dużo nie ma, no ja bym cię tutaj niestety chyba wyrzucił, bo muszę kogoś wyrzucić. Okej, bułka PS XD. Czy tutaj jest jakoś dużo złotego? No ja tutaj widzę no jest taki odcień jakiś tam, można by, nie wiem, podkręcić tutaj kontrast, coś się pobawić, to może by coś wyszło z tego, ale też nie za bardzo bułka, więc też muszę cię tutaj niestety strzelić. Dobra, zapraszam kolejną osobę. Zapraszam, zapraszam. Okej, latarniany Sandy.
Okej, no przejdź sobie dalej. A w ogóle ten Igor, tutaj cię pominąłem. Tutaj pełny złoty skin, także też na spokojnie możesz przechodzić dalej, jak szef totalny. Dobra, Igor, co do ciebie? No masz tutaj złote elementy, jakoś dużo ich nie ma, ale no dobra, niech będzie, niech będzie. Czy ktoś jeszcze tam został? Sardyna.
Rafałek bije.
Co, kogo tam uderzył? Rafałek, uspokój się, halo, halo, bo tutaj sam będziesz... Oj, przepraszam.
Rest in peace.
No niestety, a kogo uderzył Rafałek?
Ja tylko chciałam sobie naładować to żądło takie.
A ja chciałem cię dziabnąć raz, ale niestety cię załatwiłem. Powtórzymy to, przepraszam. Dobra, Rafałek przywrócony do życia, udało się. Sardyna, słuchaj. Ty, czy masz tu jakieś złote elementy? No coś tu złotego masz chyba na klacie. No dobra, no niech będzie, niech będzie, ale pewnie będą się ludzie wkurzać. Ej, dlaczego go zaliczyłeś? Spokojnie, on tak pewnie zaraz odpadnie, bo niestety to są bardziej złote skiny. Dobra, słuchajcie, zapraszam wszystkich na środek. Mamy jednego takiego tutaj totalnie złotego skina od domino.pl. I w tym momencie, słuchajcie, moim zdaniem, no chyba Igor. Igor to jest chyba twój moment. Dlatego teraz ty odpadasz. Dalej, Sardyna, no sorry, sorry, ale no po prostu najbardziej złoty. Chciałem, żeby był totalnie jak najbardziej złoty. 5 osób. Mamy tego latarnianego Sandiego, tutaj Barleya, tutaj mamy jeszcze złotego Tika, no i dwa razy Gold Neko B. No i Barley, no Orange Boy, no to wiesz o co mi chodzi. No chodź tutaj, chodź, muszę cię tutaj złapać, muszę cię tutaj szybko dziabnąć. No i w tym momencie już mamy top 4 i słuchajcie, jeżeli chodzi o ten Neko B, no to niestety one się powtarzają. I w tym momencie każda z was pokazuje mi swoją najlepszą emotkę. Szybko, no 3, 4, 3, 4, bum. <laughs> No to ta emotka tutaj taka trochę zwykła, Rafałek. Także no muszę cię niestety i tak załatwić, ale masz czwarte miejsce. No i w tym momencie w top 3 mamy Gold Neko B, tutaj latarnianego Sandiego, no i tego totalnie, totalnie złotego Tika. To jest naprawdę ciężka decyzja.
Dla mnie latarnik Sandy powinien mieć trzecie miejsce, dlatego że on ma tylko taką czapkę złotą, a
Wiesz co, on chyba się najmniej świeci, masz rację. On się najmniej świeci, a chodziło, żeby był jak najbardziej złoty. I w tym momencie, wiecie co? Ja myślę, że wygrywa Gold Neko B. Do końca się wahałem. Gold Neko B, niech będzie.
Yeah, boy.
Niech będzie Gold Neko B, pierwsze miejsce, a drugie miejsce Matik.
Dziękuję.
Tak to zakończymy, tak trzeba to zakończyć. No to lecimy, słuchajcie, z czwartą kategorią w dzisiejszym odcinku i tym razem, słuchajcie, jest to kategoria, która nazywa się skiny związane z Clash Royale. Czyli słuchajcie, będą tutaj skiny, które są podobne do jakiejś postaci z Clash Royale. Jeżeli jakieś rozpoznacie, to możecie dawać znać. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj na pewno dwóch czarodziejów. Tutaj są dwa wizardy, widzę tutaj Barleyów. Czy jest jeszcze jakiś Wizard Barley? Halo, czy jest jeszcze jakiś Wizard Barley? Czy gdzieś tam jeszcze jest jakiś Wizard Barley? Nie ma, dobra, mamy trzech Barleyów. No to trzech Barleyów, zapraszam, chodźcie tutaj. Wszyscy musicie stanąć tu i musicie dotykać tych kaktusów. Dawajcie, musicie dotykać tych kaktusów. Stańcie na tej linii sobie gdzieś, ale musicie dotykać kaktusów. I kto pierwszy dobiegnie do mnie, wygrywa. Nie, nie bijcie się! Halo! No kto to? Co jest?
PogChamp!
Czemu? Ej, kto strzelił? Kto strzelił? Przyznać się, kto strzelił?
Wszyscy.
Witam ponownie, zrobiliśmy szybki restart, bo niestety chłopaki tutaj się wszyscy załatwili. Stajecie teraz w tym momencie, tutaj, dobra, i wszyscy musicie stanąć tutaj, przy tym jednym kaktusie, w tym jednym miejscu stójcie. I musicie stać przy linii. I dobra, ja sobie idę, słuchajcie, tutaj, na spokojnie. I kto pierwszy do mnie dobiegnie, wygrywa. Możecie korzystać z teleportów. Czas, start. Dobra, tam widzę, że ktoś tutaj rzucił jakieś tutaj zwolnienie. O, hot paróweczka pierwsza, dobra. Także tutaj pozostałą dwójkę, czyli... O Jezu.
Ja wygrałam i Damian mnie załatwił.
<laughs> Tylko ją załatwiłem. Tak, dalej przechodzisz dalej. Dobra, tutaj mamy Gina Pirackiego.
Royal Giant piracki.
Okej, no dobra, no niech przejdzie. Dobra, tutaj mamy na pewno rycerza, więc jak najbardziej spoko, też przechodzisz dalej.
Tak. To jest Prince. Prince.
Dobra, tutaj mamy Mortisa, który jest wiedźmą, także no jak najbardziej Wizard pasuje, wiedźma. I teraz mamy też super skina, który bardzo fajnie, totalnie... Wow, tutaj mamy nawet dwa super skiny, które mega, mega mocno nawiązują właśnie do Clash Royale, bo słuchajcie, tutaj i ten Barbarian Bull, i ten Hog Rider Carl, no po prostu mają mega, mega swoje odwzorowania właśnie w tej grze Clash Royale, bo są po prostu jakby zapożyczone na te skiny, także oboje tutaj możecie przejść. No i ostatnia osoba, Domino.pl, no i słuchajcie, no ten Dino Leon, no myślę, że może podchodzić pod takiego Baby Dragona, więc okej, zaliczamy. No i tutaj zostaje was tutaj ta siódemka, także możecie się rozstawić po rogach, jeżeli możecie. I w tym momencie, słuchajcie, najmniej z tych skinów <laughs> podoba mi się hot paróweczka, tak czy siak, przepraszam. Ogólnie fajne nawiązanie, bardzo pasujesz, ale muszę cię niestety kiknąć, bo najmniej mi się podobasz. Dobra, dalej słuchajcie, myślę, że będzie, no Mortisek niestety.
Smutno mi się zrobiło.
Przepraszam, no ale no musiałem. No to słuchajcie, Simon mówi, ustawcie się w linii na dogrywce, ustawcie się w linii. Tutaj najlepiej, od tego jednego portalu do tego drugiego portalu. Ustawcie się w linii, proszę, ja idę sobie tutaj. Teraz, słuchajcie, randomowo kogoś przyciągnę i ten, kto zostanie, znaczy przyciągnę, ja się do niego przyciągnę i kogo trafię, po prostu no ten odpada, także uwaga, ja zamykam oczy, bum. <gasps> Nie, Nexu, w ciebie trafiłem. Ale jesteś ładny, no niestety, no. No niestety, masz ładny skin, ale niestety Nexusorki, tak już zostało powiedziane, no trzeba było coś wymyślić, bo naprawdę tutaj mocne skinki zostały. Zostało was czterech, mamy jeszcze trochę czasu i myślę, że no to jest ciężka decyzja, ale ja bym chyba tego pirata, chyba załatwił tego pirata, bo no nie wiem, słuchajcie, do końca jak wygląda właśnie jego odpowiednik Clash Royale, ale wydaje mi się, że chyba aż tak...
Taki Giant z armatą.
Ale słuchajcie, no niestety w tym momencie tutaj właśnie ten Jin odpada, no i mamy już tutaj top 3 i w tym momencie, słuchajcie, ja uważam, że w tej kategorii no musi odpaść Baby Dragon, bo tamte skiny są po prostu najbardziej podobne właśnie do Clash Royale. No i to jest teraz ciężka decyzja. Chcecie mi pomóc, słuchajcie? Możecie mi pomóc, jeżeli uważacie, macie jakiś...
Mhm.
Ja mogę powiedzieć.
Kto powinien wygrać?
Szczerze, Barbarian King to jest taki z Clash of Clans, bym powiedział.
No też jest, też jest.
No, bo to jest jakby z Clash.
Czyli bardziej Hog Rider.
A Hog Rider istnieje w Clash of Clans i w Clash Royale.
No dobra, no to w takim razie, no to Hog Rider tutaj jest zwycięzcą tej kategorii. Gratuluję, nie wiem, czy zdążysz mnie dziabnąć jeszcze.
Hog Rider!
Dokładnie, tak to brzmi. Gratuluję serdecznie. W ogóle słuchajcie, teraz przed nami ostatnia kategoria, skiny za Star Pointsy. I uwaga, akcja jest taka, że aktualnie na prowadzeniu jest Sardyna, bo masz 7 punktów, drugie miejsce zajmuje Domino, ma 6 punktów, a trzecie miejsce ma Młody Jar 5 punktów, no i cały czas ta trójka, ktoś z tej trójki właśnie cały czas może wygrać, więc chłopaki, no tutaj musicie mocnego skina teraz zapodać. No to rozpoczynamy decydującą ostatnią kategorię skiny za Star Points. Słuchajcie, ostatnio wyszło ich troszeczkę więcej nowych, także myślę, że może być naprawdę ciekawie. Ja już zbiegam na środek, zostańcie wszyscy w krzakach, proszę, zostańcie wszyscy w krzakach, nie wychodźcie.
Nie wychodźcie wszyscy. Tutaj w ogóle ta trójka, którą wcześniej wymieniłem, to będzie walczyć oczywiście o pierwsze miejsce. Dobra, słuchajcie, czy są jakieś pary? Chodźcie wszyscy na środek. Jak skiny za Star Pointsy, to myślę, że każdy będzie mniej więcej kojarzył. Widzę, że są na pewno dwie M's. Okej. I Tara jest raz, tutaj raz jest Colt. Dobra, no i ja już z tego miejsca widzę, że Orange Boy.
To dzięki.
<laughs> Przepraszam, ej, ale nie no, najgorzej na świecie, ale no Orange Boy musiałem to zrobić. Dobra, dwie M's, słuchajcie, dwie M's, chodźcie tutaj, chodźcie. Zapraszam was tutaj. Musicie stanąć jak najbardziej tutaj w tym, tutaj, stańcie tutaj, w tym miejscu, dokładnie tu gdzie ja. Dobra, jak się odmrozicie, to walczcie ze sobą. Kto wygra, to wygra. I tyle. Uwaga, Shoto, Shoto, gratuluję. Dobra, Nexu, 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 Nexu.
Nexu.
Już myślałem, że Shoto, ale jednak Nexu, gratuluję. No, albo Tara, albo Bull. I myślę, że wy będziecie zajmować podobne miejsca do siebie. Halo, proszę mi tu nie uciekać, także Tara, tutaj już jesteś dziabnięta. Ja sobie też szybko wskoczę tutaj. No i Hot Parówka, ty będziesz miała właśnie kolejne. Ej, tu tam wlazł! To Hot Parówka tutaj tym Bullem będzie miała kolejne miejsce. Ems. No i wiesz co, Ems, ty masz właśnie też kolejne miejsce Nexu, także tutaj też gratuluję. No i mamy już top 4, top 4, gdzie jest tutaj Sardyna, jest Domino. No nie wiem co zrobić. Ciężka, ciężka decyzja, no ten ult jest przekozacki. Dobra, słuchajcie, tak szczerze, chyba Kruk, bo on jest po prostu najstarszy. No i mamy top 3. I na tym top 3 chyba ta Penny na trzecim miejscu. Akcja jest taka, że ja nie wiem, na kogo się tutaj zdecydować, bo ta Jackie jest turbo kozacka, ale ta Jessie też jest okej, też jest bardzo fajna, no. Ta Jackie już raz dzisiaj wygrała.
Ja myślę, że Jackie, bo ona chyba więcej dostawała.
Nie, Jessie, Jessie.
Chyba że mi się wydaje.
Ale ten ulcik naprawdę przekozacko wygląda, jak jeszcze
Jessie.
No taki wir wodny, taki wir wodny.
No a jak jeszcze jest niebieski, jak ty grasz w ogóle tą Jackie, to on jest wtedy niebieski.
Mi się wydaje, że Jackie wygrywa, bo
No,
No musimy tak zrobić, musimy.
ona
Także Jessie, masz tutaj drugie miejsce i to oznacza, że Sardyna wygrywa całe top model.
jest najstarszy.
Także Sardyna, gratuluję, tutaj muszę cię dodać do znajomych. A nie, w sumie już cię dodałem do znajomych na Discordzie.
Gratuluję.
Gratulacje też od wszystkich. Dobra, to więc tak, Sardyna 10 punktów, pierwsze miejsce, tak jak to przed chwilą mówiłem. Domino drugie miejsce, 7 punktów i Młody Jar 6 punktów, trzecie miejsce, także gratuluję wam wszystkim. A za drugie i trzecie miejsce jeszcze dodaję do znajomych, jakby ktoś się chciał zapytać. No i co? No i Sardyna, ja ci tutaj za chwilkę wysyłam twoją nagrodę na priv. Także w tym odcinku to by było na tyle. Przypominam, że 30 tysięcy łapek to kolejny właśnie taki odcinek z Top Model z 5 nowymi kategoriami. Jeżeli macie jakiś pomysł na fajną kategorię, to możecie napisać w komentarzu. Ode mnie to teraz na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Subskrybujcie kanał oczywiście. Przypominam o giveawayu z początku odcinka. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.